Bożena Keff. Pomiędzy. Tak stoi i stoi, gapiąc się w okno na ten plac gasnący w listopadowym zmierzchu. Nic nie widzi, wiem to. Sama pamiętam ten widok, kiedy go nie widać. To szumiące, ruchome tło wydarzeń, których nie ma, ale dzięki temu ruchowi wydaje się, że bardziej mogłyby być. Tak stoi i stoi i czas się w nim zatapia, jak w rozlewisku afrykańskiej rzeki o zachodzie słońca. Brodzą w niej ptaki, stają, patrzą, mija wieczność, a one stoją. I tak patrzy, nie patrzy, przekraczając jak zawsze swoim niezbyt jednoznacznym sposobem istnienia granice pomiędzy jest, a da się pomyśleć, pomiędzy męskim a żeńskim, pomiędzy w środku i na zewnątrz, pomiędzy tęsknię a mam, pomiędzy, pomiędzy. Czytała Anna Gajewska. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.